Widzi więcej niż ludzkie oko. Wysyła alerty w czasie rzeczywistym. Tworzy pełną dokumentację wizualną. Działa 24/7. Zapewnia dostęp za pośrednictwem aplikacji. Wspiera zarządzanie firmą. CosmoEye to system wykorzystujący potencjał sztucznej inteligencji do usprawniania i optymalizacji procesów biznesowych oraz poprawy bezpieczeństwa pracy w przedsiębiorstwach o różnym profilu działalności, które korzystają z monitoringu wizyjnego. Wdrożenie systemu CosmoEye niesie za sobą szereg wymiernych korzyści, do których należą m.in. redukcja kosztów, która nie tylko sfinansuje wdrożenie systemu, ale również przyczyni się do długofalowych oszczędności. Optymalizacja procesów i zwiększenie efektywności pracy poprzez wykrywanie nadużyć, bezczynności i zachowań niezgodnych z normą. Motywowanie pracowników dzięki identyfikacji ponadprzeciętnych wskaźników o wydźwięku pozytywnym. Minimalizacja strat związanych z kradzieżami poprzez natychmiastowe wykrywanie naruszeń. Ograniczenie reklamacji z wykorzystaniem trybu archiwizującego, który zapisuje obraz danego procesu, np. pakowania paczek. Poprawa bezpieczeństwa w pracy i zmniejszenie liczby wypadków dzięki stałej analizie streamingu z kamer i wysyłaniu alertów w czasie rzeczywistym, w tym dotyczących naruszeń BHP czy stref wyłączonych z ruchu. Skontaktuj się z nami. Pomożemy Ci mieć oko na Twój biznes.